Cześć, witam Cię na moim kanale. Tytuł dzisiejszego filmu brzmi Podążaj za tym, co lubisz. Co przez to rozumiem? Chodzi o to, że na pewno masz jakieś pasje, z którymi wiążesz swoją przyszłość. Chciałbyś na przykład bogacić się, zarabiać na tym, co lubisz robić, na swoich zainteresowaniach, a nie bezmyślnie podążać za pieniędzmi, czy też za sławą, czy za takimi czynnikami, które wydają się godne pożądania, ale ostatecznie wpływają negatywnie na Ciebie wraz z biegiem czasu. Pierwszym elementem, żeby w miarę rozsądnie do tego podejść, żeby podążać za tym, co lubisz, ale żeby wynieść z tego jakąś naukę, żeby to nie było takie jałowe przedsięwzięcie, to jest koncepcja tego, że nauka powinna być ważniejsza od pieniędzy. Co przez to chcę przekazać? Chodzi mi o to, jeśli podejmiemy decyzje związane tylko ze względu na aspekt finansowy, wiadomo, że są przypadki, kiedy osoba na przykład jest zmuszona podjąć źródło zarobkowania, źródło dochodu tylko ze względu na aspekt finansowy, jednak w tym filmie kieruję się raczej do osób, które wolą skierować się w kierunku swoich pasji. I na czym to polega, że nauka jest ważniejsza od pieniędzy? Chodzi o to, że powinniśmy się skupić, w szczególności w początkowej fazie tak jakby rozwijania naszej pasji, na tym, żeby zdobywać jak najwięcej umiejętności. Bo jeśli zdobywamy pieniądze, dajmy na to, że zdobywamy pieniądze, a nie wymaga to od nas zbytniego nakładu umiejętności, to my tych umiejętności tak jakby nie posiadamy. Po prostu sprzedajemy nasz czas za pieniądze, ale kiedy z kolei na przykład zarabiamy trochę mniej, uczymy się czegoś, to tak jakby inwestujemy ten czas umiejętności, które później przynoszą nam znacznie większe zyski. I przy okazji rozwijamy się w tym, co lubimy robić. Na przykład ktoś naprawdę lubi historię, idzie na studia związane z historią, wiadomo, pracuje w jakiejś dorywczej pracy, zarabia mało i w międzyczasie się uczy, ale zdobywa jakieś umiejętności, zdobywa jakąś wiedzę, którą będzie później w stanie wykorzystać, nie wiem, w pisaniu jakichś artykułów, publikacji, prowadzeniu badań własnych historycznych. Kolejną rzeczą jest poszerzanie horyzontów, żebyśmy wiedzieli, za czym chcemy podążać, bo tytuł tego filmu brzmi Podążaj za tym, co lubisz. No to musimy wiedzieć, za czym chcemy podążać. Czyli musimy poszerzyć swoje horyzonty, Mówiąc wprost, spróbować czegoś nowego, popróbować paru rzeczy, która z tych rzeczy najbardziej nam odpowiada, na przykład przez chwilę się angażujemy w tą rzecz, inwestujemy trochę czasu, na przykład po 3 miesiącach jednak dochodzimy do wniosku, że to nie dla nas, przechodzimy do kolejnego projektu. Wiadomo, nie zachęcam tutaj do czegoś takiego, żebyśmy skakali od projektu do projektu, bo wtedy nie zrealizujemy nic na poważnie. Chodzi mi głównie o to, żeby poszerzyć te horyzonty, czyli spróbować różnych rzeczy, których mamy ochotę spróbować i zastosować tą metodę nauki ważniejszej od pieniędzy, przyswoić sobie jakieś umiejętności. Wiadomo, że jeśli będziemy tak próbować każdej rzeczy po trochu, to zdobędziemy jakieś umiejętności, ale nie będą to umiejętności takie specjalistyczne. Jeśli ktoś poświęcił 3 czy 4 miesiące na naukę czegoś, a ktoś 5 lat, no to ten, co poświęcił 5 lat, ma większe doświadczenie. Kolejną rzeczą jest znalezienie odpowiedniego mentora, żeby podążać za tym, co lubimy, rozwijać się w tym. Dobrze jest mieć taką figurę mentora, kogoś, kto już osiągnął, znaczy nie w 100% to, co chcemy, że my osiągnąć, tylko osiągnął coś w tej dziedzinie i on może się z nami podzielić jakąś wiedzą, która przyspieszy nasz proces podążania za tym, co lubimy. On wtedy przedstawi nam takie triki, taktyki, wprowadzi nas do tego środowiska, zapozna nas z ludźmi, którzy również się tym interesują i pomoże nam to ogólnie wdrożyć się w to i wtedy jakby przekonamy się, czy to środowisko nam pasuje, czy to naprawdę jest to, co chcemy robić, czy to ma sens, czy ten mentor naprawdę się sprawdzi w roli mentora, czy to jest tylko osoba, która chce nas wykorzystać, żeby nasz młodzieńczy zapał przekuć tak jakby w swój zysk. I a propos tego mentora, to również powinniśmy uzupełniać swoją wiedzę o różne dziedziny, czyli jeśli ktoś interesuje się historią, pogłębia wiedzę w zakresie historii, myśli, że to jest jego dziedzina, jego nisza, powinien też spróbować na przykład językoznawstwa, żeby zapoznać się z językami starożytnych kultur, archeologii, może jakiejś nawet teologii, kwestii religii, jakichś tych wymarłych ludów. Wszystko tak jakby, żeby te dziedziny inne, w które on zagląda, miały związek z tym jego zainteresowaniem. Na przykład ktoś interesuje się robotyką, ktoś może się interesować też neurobiologią, jak działa nasz umysł, jak umysł przekazuje impulsy, żeby poruszać kończynami i on to później zastosuje w robotyce. Te wszystkie dziedziny powinny się niejako łączyć, żeby pomóc nam później osiągnąć w 100% to, co lubimy robić, żebyśmy osiągnęli w tym mistrzostwo i żebyśmy mogli później stać się mentorem dla kogoś innego.
Kolejną taką taktyką jest powrót do poczucia niższości, w sensie nie w tym względem, żebyśmy czuli się jakoś zastraszeni, tylko względem takiej pokory, że jeśli uczymy się czegoś nowego, chcemy podążać za tym, co lubimy, musimy wyrobić sobie taką umiejętność pokory, że nie wiemy wszystkiego, powinniśmy zdusić nasze ego, wyrobić sobie taki pogląd, że nie wiemy wszystkiego, nie jesteśmy idealni i wszechwiedzący i powinniśmy otworzyć swój umysł na nowe doświadczenia, żeby mogło to do nas dojść i żeby nasz umysł mógł to przetrawić, a nie odrzucić, bo myśli, że wszystko wie. Naprzeciw, kolejna rzecz to, żebyśmy wychodzili naprzeciw przeciwnościom i niepowodzeniu. Wiadomo, że na tej drodze podążania tego, co lubimy robić, spotkamy jakieś przeszkody, jakieś kłody pod nogami, coś nam nie wyjdzie. Na przykład bardzo lubimy historię, ale to językoznawstwo nam nie wychodzi. Na przykład nie mamy takiego drygu do języków, trudno sobie je przyswajamy, ale na przykład w tych dziedzinach, gdzie lepiej sobie radzimy, poświęcamy im mniej czasu, a więcej na to językoznawstwo i żebyśmy pokonali tą przeszkodę, bo pokonanie tego problemu wzmocni nas jeszcze i zmotywuje do dalszego działania. Kolejną rzeczą jest nauka podczas porażki. Wielu tak jakby ludzi myśli, że podążanie za tym, co lubię, to jest pasmo sukcesów, czyli że jak wybiorę sobie to, co lubię robić, to z automatu będę osiągał w tym same sukcesy, tylko dlatego, że myślę, że lubię to robić. No nie, na przykład jak ci nie wyszło, poniosłeś porażkę, no to i tak czy siak się czegoś nauczyłeś. To jest ta pierwsza zasada, o której wspomniałem, nauka ważniejsza od pieniędzy. Wyciągnąłeś z tego jakąś naukę, czyli zrobisz już tak, żeby nie popełniać tego błędu. Nauka co i jak to jest kolejną rzeczą. Kolejną rzeczą, o której chciałem wspomnieć, to jest nauka co i jak. Czyli jak już jesteśmy w tym środowisku mentora, rozmawiamy z tymi ludźmi, którzy się tym interesują, to widzimy, jak to wygląda. Wiemy już co i jak, jak powinniśmy coś zrobić, za co kto odpowiada, jak wykorzystać jakieś materiały i w ten sposób szybciej się rozwijamy. Razem z tym mentorem, zespołem, to bardzo przyspiesza ten nasz proces nauki. Kolejną rzeczą są próby i błędy. Kiedy już tak jakby poświęciłeś nieco czasu, minęło te, nie wiem, 5 lat, zdajesz już sobie sprawę, że jesteś już w stanie działać na własną rękę, już prawdziwie podążać za tym, co lubisz, już nie zbierasz tak jakby wiedzy, tylko podejmujesz akcje we własnym zakresie. To wiadomo, popełniasz próby, błędy, tutaj próbujesz czegoś, napisania jakiegoś artykułu, jeśli na przykład lubisz historię, artykuł historyczny, no to ci nie wychodzi. Próba, błąd. Próbujesz udoskonalić ten artykuł, dalej ci nie wychodzi, później sobie uświadamiasz, że to może jest nie dla ciebie. Próbujesz, nie wiem, jakichś występów, podcastów, występów w telewizji, pracy jako profesor na uczelni, no wszystko. To jest faza, gdzie powinniśmy popełniać błędy, żeby nie tyle się na nich uczyć, ale wiedzieć, co nam pasuje, ale też się właśnie jednak na nich powinniśmy głównie skupić, żeby się nauczyć czegoś.
No i wiadomo, unikajmy wypalenia zawodowego, jeśli podejmiemy naszą karierę z myślą o finansach, sławie, poklasku innych ludzi. Na początku będzie fajnie, no bo wszyscy będą cię podziwiać, klaskać, jaki nie jesteś wspaniały, ale później wrócisz tak jakby do tej szarej rzeczywistości pracy, będziesz tam spędzał te parę godzin i szybko wypalisz się zawodowo, zgaśnie ten twój zapał, wiadomo, pieniądze będą, ale przestanie cię to cieszyć, możesz wpaść w jakieś nałogi, depresje. No i wiadomo, przyjdzie ktoś młodszy, kto ma zapał do tej dziedziny, którą wybrałeś tylko ze względu na pieniądze, no i cię szybko zastąpi. Także podążaj za tym, co lubisz. Może te zasady, które wymieniłem, ci się spodobają, może je zastosujesz, może nie. Jeśli masz jakieś ciekawsze alternatywy, napisz w komentarzu. W opisie tego filmu znajduje się link do takiej mojej próbnej stronki, którą jeszcze projektuję. Jeśli masz jakieś zalecenia, jakby to mogło wyglądać, to pisz na maila, który jest tam podany. Ode mnie na dziś to wszystko. Dzięki za uwagę, cześć.